Głębokie wzdychania oraz i łkania.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez święty krzyż Twój świat odkupić raczył.
Jezus na swojej krzyżowej drodze spotyka różnych ludzi. Ale możemy się domyślać, że to spotkanie było najcenniejsze. Każdy, kto wyniósł doświadczenie miłości własnej matki, wie, jak wiele może dać chociażby jedno jej spojrzenie. W tej stacji Drogi Krzyżowej chcemy objąć naszą modlitwą wszystkie kobiety, wszystkie matki. Zwłaszcza w tym burzliwym, przeinaczającym nie tylko pojęcia, ale i ludzkie role świecie, chcemy prosić, aby w sercach kobiet dawał o sobie znać ten boski plan powołania do macierzyństwa. Nie zabrakło współczesnemu światu kochających serc, które dorastają u boku kochającego serca matki. Uczymy się tego od Maryi. Także w różnych miejscach, które ona uświęciła swoją cudowną obecnością. Święty Jan Paweł